Pergamin szósty. Dziś będę panem swoich emocji. Fale wznoszą się w porze przepływu, w porze odpływu opadają. Przemija zima i nadchodzi lato. Lato się kończy. Nastają chłody. Słońce wschodzi i zachodzi. Księżyc jest w pełni, a w fazie nowiu. Ptaki przylatują, potem odlatują. Kwiaty kwitną, kwiaty więdną. Sieje się ziarno i zbiera plony. W całej naturze krąży życie, a ja jestem jej cząstką. I tak jak fale przepływu i odpływu, zmienia się nastrój mojej duszy. Dziś będę panią swoich emocji. Jednym z rzadko rozumianych postępów natury jest to, że każdego ranka budzę się w nastroju innym niż w dniu poprzednim. Wczorajsza radość zmienia się dzisiaj w smutek. A przecież ten smutek obróci się jutro w radość. Moje nastroje ulegają ciągłym zmianom. Smutek zawsze przemienia się w zadowolenie. Przypływy radości w rozpacz, szczęście w melancholię. Tak jak dzieje się to z kwiatami, pąki dzisiejszej radości zwiędną i opadną. A jednak będę pamiętał, że kwiaty, które uschły dzisiaj, noszą w sobie zarodek nowej rośliny, która rozkwitnie jutro. Podobnie dzisiejszy smutek zawiera nasienie jutrzejszej radości. Dziś będę panem moich emocji. W jaki sposób zapanuję nad nimi, żeby każdy dzień był owocny? Jeżeli stan mojego ducha nie będzie odpowiedni, kolejny dzień zakończy się porażką. Drzewa i rośliny kwitną w zależności od pogody, ale moją pogodę tworzę ja sam. To ja noszę ją w sobie. Jeśli będę oferować moim klientom deszcz, mrok i pesymizm, odpowiedzą mi tym samym, deszczem, mrokiem i pesymizmem i nie kupią ode mnie niczego. Jeśli natomiast dam im radość, entuzjazm i jasność, zareagują radością, entuzjazmem i jasnością i moja pogoda przyniesie obfity plon sprzedaży, a spichlerz mój zapełni się złotem. Dziś będę panem moich emocji. W jaki sposób zapanuję nad nimi, aby każdy dzień był szczęśliwy i owocny? Nauczę się tajemnicy wieków, która mówi: słaby jest ten, kto pozwala, by jego myśli kontrolowały jego czyny. Silny zaś jest ten, kto zmusza swoje czyny, by kontrolowały jego myśli. Codziennie, kiedy się obudzę, będę wcielał w życie ten plan walki, zanim zawładną mną siły smutku, litości dla siebie samego i poczucia klęski.
Jeśli czuję się przygnębiony, zaśpiewam. Jeśli czuję się smutny, roześmieję się. Jeśli jestem chory, podwoję mój wysiłek. Jeśli czuję strach, będę parł do przodu. Jeśli czuję się gorszy, włożę nowe ubranie. Jeśli brakuje mi pewności siebie, podniosę głos. Jeśli doskwiera mi bieda, pomyślę o przyszłym bogactwie. Jeśli czuję się niekompetentny, przypomnę sobie minione sukcesy. Jeśli czuję się mało ważny, przypomnę sobie moje cele. Dziś będę panem swoich emocji. Od tej chwili będę wiedział, że tylko ludzie o przeciętnych zdolnościach mogą zawsze działać najlepiej, jak umieją, a moje zdolności są większe. Zdarzają się takie dni, kiedy będę musiał stale walczyć z siłami, które szarpią mnie wewnętrznie. Przygnębienie i smutek łatwo rozpoznać, lecz istnieją również inne siły, które pojawią się z uśmiechem i przyjaznym uciskiem dłoni, ale mogą mnie zniszczyć. Dlatego muszę mieć się zawsze na baczności. Jeśli popadnę w nadmierną pewność siebie, przypomnę sobie moje porażki. Jeśli zanadto upodobam sobie życie w zbytku, wspomnę czasy, gdy głodowałem. Jeśli spocznę na laurach, pomyślę o swoich konkurentach. Jeśli zacznę rozkoszować się swoją wielkością, przypomnę sobie chwilę wstydu. Jeśli poczuję się wszechmocny, spróbuję zatrzymać wiatr. Jeśli osiągnę wielkie bogactwa, pomyślę o wygłodniałych twarzach. Jeśli stanę się zbyt dumny, przypomnę sobie chwilę słabości. Jeśli uznam, że nikt nie jest tak zdolny jak ja, popatrzę na gwiazdy. Dziś będę panem swoich emocji. Ponieważ posiadam tę nową wiedzę, zrozumiem również i rozpoznam stan duszy człowieka, którego odwiedzę. Zniosę cierpliwie jego dzisiejszą złość i rozdrażnienie, albowiem nie on zna tajemnicy, nie zna on tajemnicy panowania nad swoim umysłem. Mogę wytrzymać jego docinki i zniewagi, ponieważ teraz wiem, że jutro zmieni się on i następne nasze spotkanie będzie prawdziwą radością. Mogę wytrzymać jego docinki i zniewagi, ponieważ teraz wiem, że jutro zmieni się on i następne nasze spotkanie będzie prawdziwą radością. Nigdy nie będę osądzał człowieka na podstawie jednej wizyty. Nigdy nie zrezygnuję z odwiedzenia nazajutrz tego, kto dziś okazuje mi nienawiść. Dziś nie kupi ode mnie złotej karocy nawet za grosz, ale jutro odda mi swój dom w zamian za jedno drzewo.
Poznanie tej tajemnicy będzie kluczem, który, który otworzy mi wrota bogactwa. Dziś będę panem swoich emocji. Od tej chwili rozpoznam tajniki stanów duszy każdego człowieka, a także moich własnych. Odtąd jestem przygotowany na to, by zapanować nad każdym stanem duszy, jaki codziennie obudzi się we mnie. Zapanuję nad nim dzięki dobrym uczynkom, a kiedy to osiągnę, będę mógł zdecydowanie, będę mógł zdecydować o swoim losie. Dziś decyduję o swoim przeznaczeniu, a moim przeznaczeniem jest to, bym stał się największym kupcem świata. Będę panem siebie samego. Będę wielki. Chociaż stawka mówiona. <laughs> Panem jest moim Jezus Chrystus. Ja nie będę nigdy swoim własnym Panem. Reszta mi się podoba, poza tym <laughs> ostatnim zdaniem. Jezus jest moim Panem. Jezus jest moją siłą. Jezus jest moją radością. Będę panowała nad moimi emocjami. Będę gromiła zło w imię Jezusa. Będę uśmiechać się. Ale moim Panem jest Jezus. W Nim moja nadzieja, nadzieja i w Nim moja siła. W Nim moja miłość, w Nim mój odpoczynek. W Nim jest cała moja zachęta. W Nim jest całe bogactwo. Z pokojem, z miłością, z radością pójdę do ludzi. I z Nim pójdę do ludzi.